Pierogi z kapustą i z grzybami są jedną z potraw na Wigilię. Najpierw przygotowujemy farsz, gotujemy kapustę kwaszoną i grzyby. Jednocześnie gotujemy kapustę i grzyby. Odgotowaną kapustę i grzyby mielimy w maszynce. Zmieloną kapustę i grzyby mieszamy i dodajemy sól i pieprz. Ciasto przygotowujemy według przepisu mojej prababci. Do zrobienia ciasta użyłam trzy szklanki mąki, pół litra gorącej wody, dwa jajka i trzy łyżki oliwy. Wy- wszystko wymieszałam i wyrabiam ciasto. Teraz, wyci- teraz wałkuję ciasto. Następnie z ciasta wycinam kółka. Na ciasto nakładam farsz i lepię pierogi. Wyglądają fantastycznie. Gotuję wodę z solą. Do gotującej się wody wrzucam pierogi. Po wchłonięciu gotujemy je jeszcze około trzech minut. Zapraszam do degustacji i życzę Wam wszystkim smacznego.